W naszym systemie oddajemy Ci do dyspozycji już łącznie ponad 225 godzin zegarowych multimedialnych wykładów i analiz. Są one zgodne z podstawą programową i stanowią trzon naszego pakietu Teraz Biologia. Nasze wykłady mają najbogatszą w Polsce, ciekawą i nowoczesną oprawę graficzną. Zostały przygotowane przez zespół doświadczonych nauczycieli i dydaktyków, autorów dziesiątków podręczników szkolnych i innych pozycji edukacyjnych. Do zilustrowania poszczególnych zagadnień wykorzystaliśmy 6000 rysunków, fotografii, filmów, animacji, różnego rodzaju schematów, wreszcie do tego dołóżmy modele 3D. Nasze wykłady można odtwarzać na ekranach wszystkich urządzeń mobilnych, a także na ekranach monitorów komputerów stacjonarnych, czy też wykorzystując Smart TV. Wykłady można oglądać w rozdzielczości Full HD, ale jeśli zachodzi taka potrzeba, tę rozdzielczość można zmniejszyć. Oczywiście jest tutaj opcja odtwarzania pełnoekranowego, czyli tak zwany full screen. Co jeszcze? Otóż jeśli zachodzi taka potrzeba, można zmniejszać lub zwiększać prędkość odtwarzania wykładu. Zatem proszę bardzo, możemy sterować tą prędkością, możemy dwukrotnie zwolnić tempo odtwarzania, jeśli zachodzi taka potrzeba, a jeśli na przykład będziemy musieli szybko coś powtórzyć, możemy tę prędkość zwiększyć nawet dwukrotnie, mając świadomość, że lektor wtedy będzie brzmiał cokolwiek śmiesznie. I kolejna sprawa. Nasze wykłady można oglądać dowolną liczbę razy. 24 godziny na dobę, przez 7 dni w tygodniu. Wszędzie tam, gdzie masz połączenie z internetem. A zatem w naszym systemie oglądasz, notujesz, jeśli trzeba, po prostu oglądasz ponownie.